Melduje się przed wami!
Are you to flee?
Powitajcie Jan Lisoń!
Stranger at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where I told you to run so we both be free?
A jego oponentem będzie w tym momencie zmierzający do narożnika niebieskiego. Przed wami Givi Gelishvili! Przedostatnia walka na dzisiejszej gali. Jan Lisoń, biała koszulka, narożnik czerwony. Givi Gelishvili, koszulka czarna, narożnik niebieski. Jan Lisoń ćwiczy regularnie od 3 lat. Jest to jego debiut. Ależ tutaj teraz Givi Gelishvili próbował takim troszkę oszukańczym tematem przybicia piątki i od razu zaatakowania. Tymczasem Superman Punchem odpowiada Jan Lisoń. Givi musi mieć się na baczności. Pięknymi kombinacjami wchodzi Jan Lisoń, jakby chciał troszkę ukarać swojego oponenta za takie zachowanie mało sportowe na początku walki. I Jan Lisoń teraz próbuje zasypać swojego oponenta gradem ciosów, ale ten klinczuje, aby uniknąć właśnie takiego losu. Natomiast teraz upada Jan, ale nie jest to knockdown, także nie będzie liczony. I wznawiamy pojedynek. Givi bardzo mocno, agresywnie wchodzi w ten pojedynek. Panowie tutaj klinczują przez moment. Rozrywa to sędzia Przemysław Niedziałek, który pilnuje porządku w ringu podczas tej walki. Bardzo agresywnie próbuje Givi właśnie w tę walkę wchodzić, atakować. Natomiast piękną kombinacją teraz po uniknięciu ciosu odpowiada Jan. Narożnik Jana podpowiada, żeby nie czekał, żeby atakował, żeby był pierwszy, żeby inicjował większą aktywność jako pierwszy, a nie tylko odpowiadał na ciosy Giviego.
Tymczasem w stronę Giwiego podpowiedzi, żeby ręce trzymał jednak wyżej. Również jest to jego walka, w której próbuje pokazać się z jak najlepszej strony. Teraz kopniakiem Givi częstuje swojego oponenta i w zwrotce otrzymuje również kopnięcie. O, i teraz upada, ale niestety również nie jest to liczenie, szanowni państwo. Tutaj czujny pozostaje cały czas sędzia Przemysław Niedziałek. Panowie już, można powiedzieć, przywitali się z deskami, ale jeszcze nie w tej, powiedzmy, najbardziej drastycznej formie, w których musi wtedy dojść do liczenia, także jeszcze ich konto jest czyste w tej walce. 3 liczenia na rundę oznaczają zakończenie pojedynku, 4 w całej walce również prowadzą do tego samego, a gong właśnie dał nam znać, że skończyła się runda pierwsza. Czas na... I zanim transmisja wycięła mój głos, chciałem tylko dokończyć, że przerwa będzie czasem dla narożników, sekundantów, trenerów, aby przekazali swoje uwagi po rundzie pierwszej. Tymczasem runda druga się rozpoczęła i panowie bardzo dynamicznie powracają do pojedynku i postanawiają poczęstować się wzajemnie takimi uprzejmościami. Teraz napiera Givi, próbuje zepchnąć Jana na liny, co chwilowo mu się udaje. To on zajmuje centrum ringu w tym momencie. Próbuje front kickami spychać swojego oponenta na liny. Próbuje w drugiej rundzie troszkę nabrać kolejne tempo Givi i właśnie zasypuje oponenta ciosami, ale dochodzi do klinczu. Panowie wracają na środek. Rozrywa to sędzia Niedziałek, drobne upomnienie w stronę Giwiego i wracamy do walki. Low kick za low kick, low kick za low kick. Teraz Jan inicjuje tutaj mocną kombinację w stronę swojego oponenta. Oj, pięknie tutaj trafia Janek. I czuje krew, czuje krew Janek, idzie za ciosem, próbuje teraz za wszelką cenę, ale sam nadziewa się niestety na kontrę, która wygląda na to, że będzie kosztowała go liczenie.
Jest pierwsze liczenie, bardzo mocno tutaj zaatakował Jan, natomiast niestety nadział się na kontrę i to poskutkowało pierwszym liczeniem w tej walce. Czy Givi będzie teraz próbował pójść za ciosem i dokończyć dzieła zniszczenia na swoim rywalu? Tego za moment się dowiemy, ale wygląda na to, że jednak pozostaje troszkę bardziej opanowany, jednak trzyma nerwy na wodzy. Zobaczmy teraz, jakie remedium na to wszystko przygotuje Janek. Wydawałoby się, że troszkę fizycznie może Givi tutaj przeważać, natomiast Jan cały czas pozostaje dynamiczny, cały czas pozostaje nieuchwytny. Próbował teraz naciągnąć właśnie głowę swojego oponenta na kolano, co jest dozwolone. Nie stój w miejscu, podpowiada narożnik Janka. Nie stój w miejscu, a tymczasem runda druga dobiega końca, czas na rundę trzecią. I runda trzecia, ruszamy, pojedynek. Jest to przedostatni na dzisiejszej gali. Runda trzecia. Tutaj Givi próbował właśnie złapać nogę swojego oponenta. Nie wiem natomiast, jaki miał na to pomysł, bo skończyło się to fiaskiem i upadkiem jego osoby. Ale teraz pięknie Jan odpowiada, ale musi być czujny. Givi cały czas ma to kowadło w łapie i cały czas próbuje upolować głowę swojego przeciwnika. Janek teraz krąży, krąży po ringu. Próbuje właśnie za pomocą swojej szybkości oszukać Giviego i tym samym poczęstować go swoimi umiejętnościami. Natomiast Givi tutaj próbuje jakby wychwycić tą nogę i niestety minus punkt. Tak, dokładnie, załapanie nogi oponenta, minusowy punkt. To nie są zapasy, to jest K1, także tutaj Givi musi być tego świadomy. Tutaj pięknie Jan teraz jakby tak rozwścieczony całą tą sytuacją wraca do gry i próbuje tutaj właśnie Wywrzeć presję na swoim rywalu, zapunktować na kartach sędziowskich. Natomiast mam wrażenie, że chyba trudy tego pojedynku, ależ tutaj pięknie Janek trafia high kickiem w głowę Giwiego, że trudy tego pojedynku gdzieś odkładają się na naszych zawodnikach, że ta kondycja dokładnie widać, że tam już Jan opiera się o liny, że już troszkę mniej tego powietrza w baku zostało. Natomiast są to już faktycznie ostatnie minuty tego pojedynku. Potem, jeżeli nic się więcej nie wydarzy, będą decydować o losach panów sędziowie. Zobaczymy, jak oni punktowali tę walkę. Givi, przypominamy Państwu, dostał minusowy punkt za wybieranie nogi swojego oponenta, co cały czas mam wrażenie gdzieś podświadomie próbuje zrobić. I jest liczony, jest liczony. No i cały czas ma ten nieszczęsny minusowy punkt na swoim koncie, także musi uważać na kolejne swoje kroki. Charakterystyczny dźwięk daje znać, że pozostało 10 sekund do końca pojedynku i za chwileczkę będziemy chyba świadkami kolejnej decyzji sędziowskiej na gali The Wild. Zapraszamy do werdyktu. Szanowni Państwo, a tę walkę przez jednogłośną decyzję sędziowską zwycięża Jan Lisoń! A już za moment przed nami ostatni pojedynek na